No, dziękuję za to wprowadzenie, to prawie jak laudacja. Ja jestem bardzo skromnym człowiekiem, więc zupełnie to niepotrzebne, ale bardzo, bardzo dziękuję. Zostałem poproszony o to, żeby dwa słowa powiedzieć Państwu na temat transplantologii. Transplantologia. Kto może być przeciwko tak wspaniałej idei, jaką jest przeszczepianie narządów? Wszyscy, jak tu siedzicie, myślę, że jesteście za programem transplantologii. Wszyscy będziecie wspierali program przeszczepiania narządów. Wszyscy powiecie, po co zabierać narządy do nieba? Wspaniała idea. Jeżeli takie badanie przeprowadzimy ankietowe w społeczeństwie, to odpowiedzi są podobne. dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi jest za programem transplantologii. Ale jeżeli to pytanie zadać w trochę inny i bardziej podstępny sposób, to znaczy, czy pan, pani oddaliby narządy swojego zmarłego dziecka i nie używać już słowa transplantologia, tylko powiedzieć dla celów medycznych. No to okazuje się, że już tylko czterdzieści sześć procent z nas wspiera program transplantologii. Dlaczego tak jest? Ano dlatego tak jest, moi drodzy, że transplantologia działa w ekstraordynaryjności sytuacji, z którą się spotykamy. My jako ludzie mamy pewien nawyk do tego, żeby wyrażać pewne poglądy, ale tak naprawdę to wyrażanie naszych poglądów związane jest z kontekstem sytuacji, w której jesteśmy. No, będąc w towarzystwie, głupio jest powiedzieć, że jestem przeciwny programowi transplantologii. Tak naprawdę te nasze osądy i, i poglądy są bardzo powierzchowne. Powiedziałem tą o tej ekstraordynaryjności całej sytuacji. I tak jest. Wyobraźcie sobie sytuację, w której mamy rodzinę, a, która je śniadanie, rozchodzą się w swoje strony. Za dwie, trzy godziny członkowie tej rodziny dowiadują się, że ich mama, tata, czy może dziecko znajduje się na oddziale intensywnej terapii. No oczywiście, że porzucają czynności, które wykonywali, jedziemy do szpitala. Wchodzimy na O J O M. Co widzimy? Leży człowiek, zamknięte oczy. No to co? Śpi. Coś się wydarzyło, jest zmęczony, odpoczywa.
Wystaje mu jakaś rurka z ust. No wystaje. Ona jest podłączona do aparatury, do respiratora. Ale rodzina o tym nie wie. Rodzina to, co wie i to, co widzi, to to, że się rusza klatka piersiowa. Oni nie są świadomi tego, że te ruchy klatki piersiowej związane są z rozdmuchiwaniem płuc, a nie z rzeczywistym napędem oddechowym samego pacjenta. Monty Python nazywał takie maszyny maszynami robiącymi ping. No, tych maszyn jest bardzo dużo popodłączanych. Każdy jest w stanie zobaczyć, że jest zapis E K G. Chociaż kiedyś przed gabinetem dwie panie przed moim gabinetem tłumaczyły sobie właśnie zapis E K G i mówiły, że najlepiej jak ta linia jest ciągła. No niekoniecznie. Widzą zapis E K G, widzą, że mierzy się ciśnienie, widzą mankiet. No każdy potrafi zmierzyć ciśnienie. Znaczy nie jest tak najgorzej. W tym wszystkim dajmy na to, że ta rodzina oglądała program dwa, trzy dni temu na temat tego, że w transplantologii to, to coś tam do końca nie styka. Coś tam nie za dobrze się dzieje. Że transplantolodzy nadmiernie kwalifikują chorych do pobrań narządów. Z tą świadomością, z tym, co widzą i ze swoją wiedzą, dochodzi do nich przedstawiciel opieki zdrowotnej, nazywajmy go jak chcemy, koordynator, anestezjolog, nie chirurg, bo my w tych rozmowach nie uczestniczymy, i mówi: szanowni państwo, chcieliśmy wysunąć podejrzenie śmierci mózgu dla członka rodziny, absolutnie nie ma już ratunku. Co budzi to w głowie tych ludzi? Sprzeciw. Postanowiłem powiedzieć o tym, bo zauważamy to coraz częściej, a w tym roku to blisko pięćdziesiąt procent rodzin dawców odmawia nam pobrania narządów. Wiele się mówi w odbiorze społecznym o różnych klinikach wybudzających, różnych cudownych miejscach. Brakuje w nich jednej informacji. Wskazywania różnicy pomiędzy stanem permanentnie wegetatywnym a śmiercią mózgu. Śmiercią mózgu, w której nic nie da się już zrobić.
Bycie lekarzem, przedstawicielem opieki zdrowotnej to zawód wolny, mówimy. Oczywiście próbuje się nas wrzucać coraz więcej w procedury, w algorytmy postępowania. Ale zastanówcie się. Zabiegowiec. Absolutnie zawód wolny. Czy ktoś mi może powiedzieć, czy ja wytnę guz, czy nie? Nie. Ja ocenię swoje możliwości, ocenię śródoperacyjnie resekcyjność i żadne wytyczne mi nie powiedzą, co ja mam robić. Zawód wolny. Ucząc się do egzaminu z transplantologii, a każdy z was może zostać w przyszłości transplantologiem, to jest nadspecjalizacja. Trzeba najpierw zrobić jedną specjalizację, chirurgię, anestezjologię, jakąkolwiek sobie wymarzycie specjalizację i później dopiero transplantologię. Oprócz tego, że będziecie się uczyli z potężnych książek, pochłaniali olbrzymią ilość wiedzy, to jednocześnie będziecie się uczyli z ustawy. To jest jedyna dziedzina medycyny, w której mamy ustawę. Napisane w prawie, co dokładnie lekarz ma robić, żeby rozpoznać śmierć mózgu, żeby móc rozpocząć ten piękny proces, który w odbiorze społecznym jest uznawany za tak szlachetną ideę. Pomimo to, że jest to skodyfikowana dziedzina medycyny, nadal niestety pokutuje takie coś, że jak się mówi transplantologia, to zawsze gdzieś tam w tle jakaś myśl dziwna się pojawia. Nie miejcie tych myśli. W transplantologii jest tak, że po pierwsze, im ciszej, tym lepiej, ale w tym odbiorze szerokim, społecznym. Żyjemy w czasach gonitwy za sensacją. Tej sensacji w tym świecie cywilizowanym, jeśli chodzi o transplantologię, nie macie czego szukać. Ale jednocześnie transplantologia jest tą dziedziną, że im głośniej, tym lepiej. Ale ten głos ma być na poziomie komórki najmniejszej, czyli rodziny. Praca domowa na dzisiaj. Jak wrócicie do domu, zapytajcie swoich najbliższych, czy pan, pani, ty jesteś za programem transplantacyjnym. Co ty chcesz ze swoimi narządami zrobić po śmierci? To bardzo ułatwia, słuchajcie, w tym stanie ekstraordynaryjności, o którym mówiłem, że my wiemy, jaka była wola danego człowieka za życia.
Nie ma tu możliwości na błąd, to już mówiłem. My dążymy mimo wszystko, mimo różnych prób, które wykonujemy, również do obiektywnych badań obrazowych, stwierdzających to, że ta śmierć mózgu rzeczywiście przyszła. Transplantologia działa w kilkunastu, kilkudziesięciu godzinach. To jest nasz czas, kiedy mózg już nie działa i rozpoczęła się desynchronizacja całych wszystkich układów naszego organizmu. Mamy kilkanaście godzin na to, żeby pobrać narządy przed tym, jak serce przestanie działać, a ono przestanie działać. Jest takie prawo Kelly Moreau, które zakłada, że w głowie nas wszystkich są trzy rzeczy. Nie u wszystkich. Po pierwsze płyn mózgowo-rdzeniowy, po drugie krew, po trzecie to, co mówiłem, nie u wszystkich, mózg. Jeżeli objętość jednej z tych przestrzeni, o których powiedziałem, wzrasta, to zawsze musi być kosztem innych przestrzeni, ponieważ pojemność naszej czaszki jest skończona, bo jest to kość. Czyli jeżeli mamy obrzęk, jeżeli mamy krwiak, który nie jesteśmy w stanie leczyć w sposób operacyjny, no to zawsze to jest kosztem innych przestrzeni. My wykonujemy kiedyś angiografię, teraz angio-T K, żeby zobaczyć, że kontrast, który podaliśmy choremu, dopływa do podstawy czaszki i dalej nie przepływa przez nią. A zatem nie ma przepływu krwi przez mózg. To bardzo pomaga w tym, żeby rozpoznać śmierć mózgu. Transplantologia jest bardzo trudną i wyzywającą dziedziną. Jeżeli myślicie o transplantologii, zapomnijcie absolutnie o work-life balansie. Wy nie przewidzicie tego, kiedy będzie kolejny dawca. On będzie w Nowy Rok, on będzie w Boże Narodzenie, on będzie w rocznicę ślubu. On będzie we wszystkie te momenty, kiedy chcecie celebrować ze swoimi najbliższymi. Tutaj work-life balance się absolutnie nie sprawdza. Bardzo ciężka praca. Zawsze jako młody lekarz zastanawiałem się, dlaczego oni organizują te wszystkie pobrania i przeszczepy po nocach. I dla mnie było to bardzo niezrozumiałe. Moi drodzy, to jest oczywista oczywistość, cytując klasyka. Od rana na blokach operacyjnych w całej Polsce trwają zabiegi. To jest olbrzymie wyzwanie organizacyjne. Ja, żeby spotkać się ze swoim przyjacielem, to ustalamy to spotkanie i przekładamy przez dwa, trzy miesiące, żeby iść na piwo. A tu my mamy kilkanaście godzin na to, żeby spowodować, że ludzie z różnych części Polski spotykają się na jednym bloku operacyjnym w jednym czasie. I to z reguły te godziny właśnie późno nocne albo bardzo wczesnoranne są tymi godzinami, które, które są właśnie wskazanymi do tego, żeby to wykonać. Transplantologia, jak powiedziałem, jest bardzo wymagającą dziedziną, ale jednocześnie przynoszącą olbrzymią satysfakcję. Transplantologia zaczyna się od chirurgii. I to chirurdzy rozwinęli tę dziedzinę medycyny, która jest w dużej mierze zawładnięta w tym momencie przez dziedziny również niezabiegowe. Transplantologia jest bardzo młodą dziedziną medycyny, bo osiemdziesiąty piąty rok to moment, kiedy przeszczep wątroby przestaje być eksperymentem medycznym. To bardzo dynamicznie rozwijająca się dziedzina medycyny. Ale jednocześnie ci chirurdzy, którzy rozwijali tą dziedzinę medycyny, musieli charakteryzować się niesamowitą odwagą. To nie jest oczywiste, że serce przeszczepiamy orto, ortotopowo, wątrobę przeszczepiamy ortotopowo w to samo miejsce, w którym te, te narządy występują naturalnie, a nerkę akurat przeszczepiamy w prawy lub lewy dół biodrowy. To wymagało różnych doświadczeń, różnego rodzaju zabiegów nieudanych, a pomimo to ci ludzie byli wytrwali dalej, jakby prowadząc um, cały program transplantacyjny. W chwili obecnej nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić życia bez transplantologii. Nie ma również transplantologii bez dawców, więc dlatego była ta moja prośba o tą pracę domową do wykonania. Natomiast tak naprawdę, i to też możecie już przeczytać w internecie, to co jest przyszłością transplantologii, to dojście do tak naprawdę tego, co, od czego zaczynaliśmy, czyli przeszczepy od zwierząt. Największym osiągnięciem ewolucyjnym, jak twierdzą ewolucjoniści, człowieka, nie jest wcale to, że nie mamy futra, że nie mamy ogona, że mamy przeciwstawny kciuk. Najważniejszym osiągnięciem naszym ewolucyjnym jest to, że na powierzchni naszych komórek nie mamy galaktyn i dzięki temu jesteśmy w stanie rozpoznawać komórkę bakteryjną jako komórkę obcą. Możemy z nią walczyć, nasz układ immunologiczny. Zwierzęta tego nie mają. Co to powoduje? Powoduje to, że w momencie, kiedy przeszczepiamy narząd od zwierzęcia, powoduje to nadostrą reakcję immunologiczną. Każdy, kto jest alergikiem, na pewno wie, o czym mówię. Jeżeli wchodzicie do pomieszczenia, jesteście uczuleni na kurz, to wiecie, że za chwilę będziecie mieli objawy tej swojej alergii. Dokładnie tak samo, tak samo to działa w przypadku przeszczepów narządów. Ale modyfikowane zwierzęta genetycznie i to, w jaki sposób jesteśmy w stanie przygotować te zwierzęta, powoduje, że no, przyszłością transplantologii, taką ideą, która nas może wyzwolić od tego chronicznego braku narządów, dzięki którym możemy ratować istnienia ludzkie, jest to, żeby każdy z nas miał tą świnkę u siebie na balkonie, bo moi drodzy, to najbardziej podobne zwierzę do nas.
I w sytuacji niedomagania któregoś z naszego narządu, żebyśmy mogli popatrzeć takiej, takiej śwince głęboko w oczy i podjąć twarde męskie decyzje o pobraniu narządu. Moi drodzy, wspierajcie program transplantacyjny, odróbcie tę pracę domową, o której mówiłem. Ja mam bardzo krwawy ten wykład, ale jak zwykle znowu się rozgadałem, więc wykład już pominę. Dziękuję bardzo.